Żyjemy w czasach ogromnych zmian, bardzo głębokich i szybkich, szybkiej ewolucji kulturowej, w czasach czwartej rewolucji technologicznej, w czasach, gdzie zakłócany jest kontakt człowieka z przyrodą, jak również człowieka z drugim człowiekiem. Stanisław Czachorowski, jestem entomologiem, hydrobiologiem i ekologiem. Zajmuję się między innymi procesami zachodzącymi w miastach, w urbicenozach. Zajmuję się procesami ekologicznymi, ale otwarty jestem na interdyscyplinarną współpracę wokół miasta, wokół ekorozwoju, rozwoju zrównoważonego, jak również eksperymentów związanych z nowymi technikami komunikacji. Tereny w miastach traktowane są zazwyczaj marginalnie, jako zastępcze, tymczasowe miejsca, gdzie później będzie ważna inwestycja, a one są niezwykle ważne dla człowieka jako przestrzeni wspólnej, w której może realizować swoje podstawowe potrzeby życia społecznego, jak również są miejscami ważnymi dla różnorodności biologicznej. Od kilku lat organizuję i uczestniczę w różnego typu akcjach społecznych z wykorzystaniem sztuki, takiej sztuki amatorskiej, można to nazwać arteterapią. Z drugiej strony wykorzystywane są te elementy do street artu, przemawiania w przestrzeni publicznej. Dzieje się to w miejscach zielonych, jak również z przeznaczeniem, ażeby je odzyskać dla przyrody, odzyskać dla człowieka jako miejsce spotkań. Chcę się podzielić tymi doświadczeniami z Państwem, jak również zachęcić do wspólnego eksperymentu, zarówno malowania kamieni, tworzenia przekazu internetowego, umieszczania ich na kamieniach, jak również uczenia się nowego kontaktu z wykorzystaniem nowoczesnych technologii. Proponuję Państwu takie nowoczesne iskanie się z wykorzystaniem sztucznej inteligencji. Serdecznie zapraszam.